Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Makerio D G. W końcu, w końcu wziąłem i się zmotywowałem, żeby nagrać następny poradnik numer dwa na mój kanał. Dużo osób się pytało, kiedy będzie następny poradnik, Makerio, kiedy będzie następny poradnik. No dobra, zrobię wam poradnik. Um, właściwie to miałem burzę mózgów, jakby to jakby urozmaicić, jakby to rozłożyć, bo nie chciałem wszystkiego ładować w jeden poradnik. Um, dlatego postanowiłem podzielić to tak jakby na um, parę jakby odcinków, poradników, um, taka seria jakby poradników, która będzie się nazywała Jak zrobić baner. Baner, um, mam nadzieję, że to przyciągnie trochę ludzi, będą mogli oglądać to, co ja robię, jak ja to robię. Um, przekażę im chociaż część mojej wiedzy, co prosiło mnie już parę osób, parę, kilkanaście. Um, dzisiaj w tym poradniku chciałem um, przedstawić dosyć um, ciekawą opcję w banerach, czyli między innymi shape'owanie, z którym niewiele osób sobie może poradzić. Um, jakby to powiedzieć, po prostu nie mogą zrobić elementu, który jakby wkomponowałby się w cały content baneru. Um, na przykład, nie wiem, tutaj jest, załóżmy, trochę większy ukos um, niż, znaczy większy kąt niż tutaj, gdzie shape'owałem, czyli zagiąłem to tak. Um, niektórym to wychodzi w ogóle jakoś, zaczynają odtąd, um, gdzieś to się zawija tutaj, gdzieś tam góry się kończy, nie idzie w ogóle niektórym osobom. Um, więc postanowiłem to jakoś um, pokazać, jak ja to robię. Nie jest to znowu jakoś strasznie trudne. Jeszcze do tego nakładanie tekstur odpowiednich i tak dalej, kolor, cienie i to nie jest znowu jakimś, jakąś strasznie rzeczą trudną, żeby tego nie pokazać. Um, żeby dalej nie przeciągać, już dwie minuty pieprzę bez sensu. Um, przechodzimy do Photoshopa. Oczywiście o, jakiś template by się przydał, żebym miał tło. Załaduj się. O, akurat template z mojej paczki. No i oczywiście reklamy na Spotify, jak nie inaczej. Um, Caps Lock mi się włączył. Fuck off. Tak. Usuwamy to. Więc został tylko folder z tłem i tak dalej. A więc um, mm, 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 zaczynajmy. Żeby zrobić shape, potrzebny nam jest pen tool, którym będziemy je tworzyć. Najprostszym sposobem, jaki e, ja sobie wymyśliłem, jest po prostu nieprzeciąganie e, takich linii. Po prostu. Niektórzy robią takie linie, klikają, a sobie zrobię tu prostą linię, buch, nie ma prostej linii. Albo chcą wrócić tutaj i zostaje taka dziura. Więc um, to jest po prostu bez sensu. Jeśli chcemy zrobić prostego shape'a, um, czyli na przykład trójkąt, e, prostopadły, znaczy chodzi o to, żeby, bo tutaj nie ma trójkątów ogólnie. Żeby zrobić trójkąt, byśmy musieli e, poligona walnąć e, i potem go tam jakoś przecinać. Najprostszym sposobem będzie po prostu wyshape'ować. Klikamy tutaj, e, znaczy gdziekolwiek na całej planszy, idziemy na dół, też klikamy. Nie musi być to jakoś prosto, ewentualnie można to potem poprawić poprzez usunięcie tego backspace. Um, także nieważne, czy to jest proste, czy nie prosto, potem możemy to wymodelować. Um, klikamy tutaj i robimy prosty trójkąt. Potem um, klikamy shape, a jeszcze przed tym, jeśli chcemy mieć jakiś kolor tego, tutaj z, na palecie kolorów zmieniamy to. Załóżmy, chcemy mieć jaskrawo niebieski, shape jest jaskrawo niebieski. Żeby stał się on edytowalny, dajemy prawy przycisk myszy na warstwie, Convert to Smart Object. Klikamy gumkę, klikamy gdziekolwiek, OK. Oraz teraz stał się on edytowalny. Jeszcze nie, czekajcie. Jeszcze raz Convert to Smart Object. Object. I powinien być edytowalny w tym momencie. Przytrzymując Control możemy um, wszystkimi um, kątami manipulować. Jest też druga opcja, warp tak zwany. To już opcja trochę bardziej zaawansowanych, że tak powiem. Tutaj widać, że jest to z lekka, um, z lekka wychylony, więc możemy go wyprostować. A przez program do nagrywania mam lekkie lagi. Nie wiem, czy mi się to uda. Tak doprawdy. Prawdę rzecz ujmując, no prawie się udało. Minimalnie jeszcze by można było to wyprostować, ale nieważne. Um, no i dobra, mamy taki trójkącik. Um, przytrzymując Shift powiększamy go, żeby był um, tak jakby ilorazem nie stracił proporcji. Um, możemy go ustawić na przykład w tym kącie. Ok, no jeszcze trochę.
Ok. Załóżmy, jest tak. Klikamy te, e, klikamy gumkę na to i dajemy OK, żeby stał się edytowalny. Potem klikamy um, M na klawiaturze lub e, to e, lub zaznaczenie i zaznaczamy taki mały kawałeczek, żeby nie wychodził on za um, to czarne pole, czyli to widoczność baneru. To samo na drugiej, u góry. Ojej, ale mam lagi na tym, pierdzielę. Dobra. Powinno być teraz dobrze, nie jest dobrze, bo wystaje kawałeczek. Najlepiej w takim przypadku wziąć gumkę, zmienić ją na um, bez rozproszenia, tylko prosta gumka, trochę ją zwiększę i po prostu kliknąć na to, co tutaj jest. I to ładnie to jeszcze wyprostować, jak zostały jakieś um, linie czy coś w tym stylu. Więc um, wstępne jest, wstępnie jest coś takiego. Um, teraz dosyć trudniejsza rzecz, czyli um, gener- znaczy używanie pentula w, załamaniami, czyli czymś takim na przykład. Wiadomo, o co chodzi. Um, załóżmy, że chcemy mieć tutaj um, taki element, który będzie um, jakby podkreślał, że e, wchodzi on do środka, czyli takie jakby poprzeczki przez to. Więc klikamy tutaj u samej góry oraz tutaj na dole i przeciągamy to po prostej linii tutaj. Ok, potem możemy tutaj to po prostu wyprowadzić, tak żeby nie było widać. Zlepiamy to shape, potem klikamy gumkę, klikamy na ten obiekt, na tego shape'a oraz zaznaczenie, zaznaczamy to i delete. No, można to jeszcze trochę podnieść, ewentualnie, minimalnie, o, delete, żeby było równo i pięknie. Mm, to możemy wyłączyć w sumie, bo dobra, mm, żeby było widać tą zmianę, dam na to czerwony kolor. Um, o, widać, o co mi chodzi. Um, żeby teraz zrobić to bardziej zajebiste w cudzysłowie, e, robimy coś takiego. Mm, double clickiem, albo najlepiej tutaj um, blending options, tak to było tak. E, jeśli ktoś nie ma wgranych styli, tak jak ja, mam ich dosyć sporo, bardzo dużo. Z nich korzystam, niektóre są stworzone przeze mnie, niektóre są ściągnięte z neta, bo mi się podobały, a niektórych w ogóle nie używam, bo są, no, zazwyczaj chujowe, na przykład to się przyda przy przestrzennej. Eee, to nie wiem, do czego by się przydało, to są jakieś w ogóle bezużyteczne, ale o... Mm, Ale, ale, ale. Dobra, zacznijmy od tego, że chcemy mieć a, coś wypukłego. Mm, czyli be-, bevela oraz zwiększamy trochę opacity, żeby było to widoczne. Um, zwiększę trochę wielkość, żeby to tak, może nie aż tak. Dam to na czwórkę może. Powinno być dobrze. Kurde. Um, może jeszcze trochę więcej. Nie chcę, żeby to było przesadzone. Okej. Um, to tak. To jest, to jest kolor tego dolnego. Um, dolnej, dolnego cienia. Ja to może zmienię na... Znaczy powinien przynajmniej być. Eee, zmienię to może na, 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 na jaki by to kolor mógł być. Hmm. Potrzebny nam jest napis do tego. Jakiś trzeba znaleźć na moim pulpicie przykładowy. Eee, niebieskie. Jaki to jest? Aha, dobra. Um, dobra, będzie pomarańczowy. Um, nie. Um, będzie pomarańczowy. Dobra, załóżmy, że będzie to baner dla M K R R numer dwa z poradnika. Tak. Um, to tak. Shade numer jeden. Kolory ustawiamy takie, jak powinny być. Nie wiem, to jest takie około tego. Wezmę trochę jaśniejszy może. Minimalnie. Okej. Okay. Um, nie, no ciemniejszy. Może być. Okej. Um, tutaj możemy zmieniać załamania. O, przykładowo mogę pokazać, na którym to będzie najbardziej widać. O, na tym. Tu, tu. Widać, to są kąty, a jakby obrysowania. W sumie to też można się tu pobawić czasem, różne rzeczy można znaleźć jakieś ciekawe, ale yy, nie, ja się tym nie bawię. Aha, i kolory mi się nie zapisały. Dobra. To ja to na szybko zrobię te kolory. Tak. Tak, tak, tak. Okej. Jest, jest. Zmniejszę trochę to. A, może być. Okej. Teraz chcemy mieć mm, obrysowanie. A niech będzie na te pięć. pięć, dobra. A zobaczmy na kontury. Kontura może być jeszcze ciekawa. Um, tylko jaka? Jaka by tutaj była dobra? Hmm, w sumie ta by mogła być. Jeszcze trochę zwiększę range. Range, dobra. Jest tak. Mm, tutaj e, zmienię na gradient, żeby to wyglądało trochę lepiej. Mm, stworzymy tutaj własny gradient. E, niech będzie to, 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 to takie szaro, um, szaro, biało, Um, czarno. E, jeszcze można by było dołożyć parę kolorków, na przykład tak, tak, ok, tak oraz zmniejszyć trochę ten, o, może minimalnie, może tak. A, jakoś, bo to tak ciulowo wygląda. Chyba zrobię jeszcze jeden taki, nie, w sumie to nie. Skalę mogę trochę zwiększyć chociaż. Um, position może inside. Nie, walić to. Okej, sorry. No, miałem przerwę, ponieważ mama wbiła mi do pokoju i niestety zaburzyła content, zaburzyła um, spokój w moim pokoju. Spokój w moim pokoju. What the fuck? Dobra, nieważne. Um, kontynuujemy. E, tak jak było, zostawiamy to na fulla. E, kontynuujemy. E, dajemy inner shadow, czyli cień wewnętrzny. Um, może jeszcze trochę go zwiększ... Nie. Dystans. Gdzie on jest w ogóle ten cień? Się pytam. No, tutaj jest, dobra. Mogę trochę zwiększyć, żeby był um, bardziej widoczny. Okej. Nie, przesadziłem. Wróć. Wróć. Więc dystans na piątkę, height na trzydzieści dwa około, size, wielkość na około dziewięć. Um, o, nie będziemy dawali hałasu, hałas, tak. Możemy dać satynę, ale z mniejszą intensywnością. A, mniejszą intensywnością. Natomiast a, wrzucimy na to jakiś gradient. A, na przykład załóżmy. Mm, chcę, żeby to było to ten pomarańczowy, czy taki brązowawy. Ten stroke, kurna, coś ciulowo wygląda. Zaraz się go po, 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 polepszy. On tu. Okej. Jest dobrze. Teraz dajmy pattern. Um, aha, tak. Damy pattern. O, i zmieniamy to na jakiś... Oczywiście tu trzeba sobie <clears throat> wgrać oczywiście um, patterny ze względu na to, że oryginalny Photoshop nie posiada ich. A jeśli mamy jakieś patterny, znaczy posiada, ale jakieś standardowe, one są średnie. Nie wiem, czy to też nie jest standardowe, ale dosyć ciekawe, jaki efekt, efekt z tego dostajemy. Um, jakie to było przejście, bo już nie pamiętam, kurde. Um, wybaczcie, muszę sobie sprawdzić. Nie wiem, czy to nie był um, overlay.
Mm, tak, overlay. I zmieniamy to na około... Ja no przesadziłem. A, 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 chcę, żeby to było minimalnie widać. Ok, damy na dwieście dwadzieścia dziewięć. Um, Shadowa nie chcemy, tego stroke'a trzeba poprawić, bo jest masakryczny. E, damy jakiś inny styl, zobaczymy, um, jaki będzie dobry. Posprawdzam. Ja się tym jeszcze nie bawiłem w sumie. Um, że tak, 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 tak średnio mi się podoba ten stroke, szczerze mówiąc. Bez niego by to wyglądało chyba lepiej. Albo, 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 bo on wygląda dosyć ciulowo. Mogę rzec. Linear tak średnio, na przykład to. Skalę może trochę mniejszą. No zobaczymy, jak będzie wyglądał z patternem na przykład. Um, rzucę na to taki pattern albo jakiś kamienny załóżmy. Tutaj mam, mam metal, niech będzie. Teraz zmniejszę trochę wielkość. Um, aha, dobra. W sumie może to być tak. Um, skalę. No bo zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało z tym, tylko że o, trochę tak, to wycentrujemy tak. I trochę inne kolory by może się przydały. Coś tego typu. O. Załóżmy. Oczywiście nie będę się z tym bawił teraz tak bardzo, ale mniej więcej taki styl można uzyskać, używając tych całych shape'ów. Um, tego możemy, ja to na szybko wybiorę jakiś styl, um, żeby to dopasować. Załóżmy ten, niech będzie. Um, teraz zaznaczamy obydwie te, obydwa te shape'y, kontrol J, co nam skopiuje, kontrol T, co nam da możliwość edycji. Potem obracamy to flip horizontal, e, przeciągamy to na drugą stronę. Lagi. Um, cofnijmy to może bardziej trochę. Tak samo to. Cofnę to trochę bardziej w tą stronę, żeby było ok. Więc um, ewentualnie to tak powinno być. Ok. Jakoś to wygląda. Um, teraz możemy zrobić na szybko jakąś podstawę. E, odmierzając sobie tutaj mniej więcej.
Zróbmy podstawę dla napisu. Najprostsza podstawka dla napisu. Niech będzie. To stworzymy oczywiście kwadrat, prostokącik. Mm, e, o Jezu. E, nakładamy na niego jakiś styl. Jak się robi style, bo nie wiem, czy nie zrobię oddzielnego poradnika na to, albo po prostu wrzucę wam moje style do tekstur packa, którego zobaczycie na czterysta widzów u mnie. Też tutaj wybiorę jakiś, um, jakiś styl. Wrzucę to na to. Możemy zrobić jeszcze takim jak kontrol J, kontrol T. Zmniejszamy to minimalnie i wrzucamy tekst między te warstwy. Co nam stworzy taki efekt, jakby ten tekst zachodził jedna za drugą. <clears throat> Ewentualnie możemy się tu bawić w jakieś um, przestrzenne e, jakby podstawki czy coś w tym stylu. Ale teraz ja do tego pokazywał. Może to zrobię oddzielny e, poradnik dla czegoś takiego. Um, więc, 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 więc... Um, tutaj się coś dziwnego się dzieje. Dobra, nieważne. E, tak to mniej więcej wygląda, shape'owanie. Jeszcze mogę pokazać na szybko, jak się robi e, takie jakby pazury, które mogliście zauważyć um, na thread layout, znaczy na layout do live streamu w M K R, raczej to. Um, to jest banalne przedsięwzięcie, że tak powiem. Po prostu bierzemy tak, klikamy gdziekolwiek, klikamy prostopadle do tego oraz układamy to w lekki ukos. Potem klikamy jakoś tutaj, przeciągamy to na trochę dłuższą linię od tego, aż w końcu będzie w tym miejscu szpic. Potem łączymy. I co nam wyszło? Szpic. Szpic, szpic. Możemy go teraz a, trochę przyciąć. Tak. Nałożyć na niego mały styl. Załóżmy na taki. E, gówno na nim widać. Um, dobra, nie będę się bawił teraz w edytowanie tego. Ale tak to mniej więcej wygląda i teraz można to jakoś, nie wiem, um, nałożyć z tyłu albo um, bawić się, bo to jest przejrzyste um, i przy tym trzeba się pobawić i podkręcić trochę um, widoczność przy każdym, przy każdym możliwym podpunkcie w stylach, żeby to stało się jak najbardziej widoczne. Mm, tak, tak, tak.
No dobra. Mniej więcej już jest na stu procent widoczności. A i można, można to zrobić o tak. Załóżmy. Um, tak, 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 tak. Można na opis. Hmm. No jakiś taki efekt może być. Ewentualnie do tego dołożyć jakieś cienie, czy coś w tym stylu. I właśnie teraz na szybko pokażę jeszcze cieniowanie. Tworzymy nową warstwę, klikamy na pędzel, dajemy czarny kolor. Wybieramy sobie ten pędzel, odpowiednią wielkość. A w moim przypadku będzie to jakieś sto trzydzieści. Zmniejszamy to do jakichś trzydziestu procent. Wrzucamy to pod warstwę, pod warstwę, którą chcemy podcieniować i ewentualnie robimy coś takiego. Ja jeszcze wrzucę nad to. Ok. I tutaj możemy to podcieniować, żeby był efekt tak jakby um, ten element był nad tym elementem, tylko że w jakiejś odległości, załóżmy. Tak samo po tej stronie. Możemy to tak lekko wygładzić. No i co? Efekt jest taki, że to jest jakby oddalone. Jeszcze tutaj można dawać jakieś łańcuchy, czy coś w tym stylu, jakby to wisiało. Pobawić się z tym. Możliwości jest od multum. Ja wam pokazałem mniej więcej podstawy tego shape'owania, jak to wygląda. Um, nie jest znowu jakieś strasznie trudne. Niektórzy mają z tym bardzo duże problemy, nie wiem, o co w tym chodzi praktycznie, bo to jest bardzo proste. Um, moje banery głównie składają się z shape'ów tego typu lub też um, coś takiego i element ten jest pokazany na banerze. Można nawet pokazać um, jakiś przykład. Eee, wezmę sobie banery. Mm, nie wiem, czy na tym będzie widać. A, on nie za bardzo. Um, nie, to nie są moje banery. To jest też nie to, co szukam. Też nie to. Um, o, może być coś takiego. To jest akurat chyba koło. No tak, to jest koło. Ale tutaj widać to załamanie. To jest wszystko wyszejpowane. Tak samo te elementy. One są pokazane, jak się szypuje tutaj. Więc to nie jest jakieś strasznie trudne. Mm, a więc to by było chyba na tyle. To by był pierwszy, znaczy drugi już w sumie odcinek z poradników. Jak zrobić baner. Um, mam nadzieję, że się to spodobało. Następny będzie prawdopodobnie o, o nakładaniu efektów, robienia tła do baneru odpowiedniego, nakładanie świateł i tak dalej, i tak dalej, ewentualnie jakieś e, pomocy z napisami czy coś w tym stylu. Mm, więc to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że się podobało osobom, które e, chciały, żebym zrobił ten poradnik. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś pozlepiać w miarę ten głos.
Żeby nie był opóźniony, ponieważ nagrywam w Audacity głos, a Camtasia oczywiście obraz, który mi strasznie laguje, bo zżera mi w pizdu ramów. A więc dwadzieścia pięć minut to jest bardzo dużo, myślę, że się zmieszczę w, w bardzo, e, znaczy w, nie wiem, dziesięciu minutach, ja tu się rozgadałem. Dobra, no to to by było na tyle, nie chcę was dłużej trzymać. Możecie sobie przewijać, cokolwiek robić, tekstur pack będzie na czterysta widzów. Ja się zmywam, cześć!